Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu i wszystkich świętych. Żyjemy po to ogólnie, żeby być szczęśliwym. Taki jest sens i cel każdego życia, czy to kosmicznego, czy to niebiańskiego. Wszyscy pragniemy szczęścia, tak jesteśmy zakodowani przez istotę najwyższą, istoty najwyższe, czyli Boga. I nic na to już nie poradzimy. Każdy będzie dążył do zadowolenia, do szczęścia w tym kosmosie również poprzez różne nieprzyjemne sytuacje, bo nawet w złu próbujemy wyciągnąć jakieś szczęście, <laughs> jakieś zadowolenie. Egoistów jest pełno, zwłaszcza w polityce. Oni też chcą szczęścia. Tak samo. Szukają jakiejś chwały, jakiejś radości z życia, z zaangażowania w te wszystkie sprawy, jakimi się zajmują posłowie na przykład. Każdy szuka szczęścia. Dziecko szuka szczęścia w zabawie. I nie odgonisz dziecka, jak się bawi. Musisz krzyknąć czasami, <laughs> żeby go odciągnąć i poszło spać, bo będzie się bawiło. Chyba że padnie całkowicie ze zmęczenia. Wszyscy chcemy szczęścia i męczymy się ile się da. Próbujemy wymęczyć to szczęście <laughs> na tej ziemi, bo ono nie jest zbyt płynne. Nastroje są często różne, zmieniamy y, sytuację co chwilę i sytuacja nas zmienia, bo reagujemy na różne rzeczy, więc nie zawsze są przyjemne bajki w tym świecie, na tej planecie, w tym państwie, w naszym życiu, w rodzinie. W rodzinie jest to samo. Więc każdy szuka jak może. Jest taka powie- takie powiedzenie, każdy orze jak może. I to jest prawda. Wszyscy pragniemy zaorać się szczęściem. Poszukujemy go na różne sposoby. Jak mówiłem, często jest to takie szczęście nieszczęśliwe trochę, jak jest używany wielki egoizm, bo przez egoizm często jest tak, że niszczymy innych, że dokuczamy innym, sami z tego mamy satysfakcję, jakąś tam radość. Ona nie jest czysta, niestety. Jeśli kogoś krzywdzimy i cieszymy się z czyjegoś nieszczęścia, z czyjegoś spadku nastroju, z czyjejś depresji, z czyjegoś niepowodzenia, to znaczy, że ta nasza radość nie jest czysta, nie jest idealna. Musimy się uczyć miłości i szczęścia Nie tylko w swojej duszy, no przede wszystkim, ale również pokazywać i widzieć szczęście innych, bo to jest też ważne. Zachwycać się również szczęściem innych, bo w niebie właśnie tak jest, że szukamy szczęścia i zachwycamy się tym szczęściem, które dają nam inni aniołowie. Tam będzie cały czas, jak nieraz powtarzam, bo to są słowa Ojca Pio i to jest potężna wiedza, że będziemy całą wieczność poznawać i kreować, podróżować po całym niebie, żeby zaznawać tego szczęścia właśnie. Tutaj też uwielbiamy podróże, uwielbiamy szczęście, jakiekolwiek ono by nie było, to uwielbiamy szczęście, bo szczęście nam daje zdrowie, zadowolenie i chęć. Chęć do dalszej penetracji tego szczęścia. Niektórzy próbują to szczęście znaleźć poprzez ciało i zmysły. No, tylko częściowo. Tylko częściowo się można zadowolić. Na przykład chce ci się pić albo coś, coś dobrego sobie kupisz, wypijesz. No to takie szczęście jest, ale to za chwilę już go nie ma, bo kubki smakowe przestaną działać. Tak samo jest z węchem, perfumy czy kwiatki cudownie pachną, ale minuta, dwie już nie czujesz tych kwiatków, ponieważ organizm się znudził tym zapachem już. Dlatego poszukujemy czegoś trwałego, o którym opowiadał Jezus apostołom i nie tylko apostołom, ludziom po prostu. Chodził i głosił i krzyczał to, co, to, co krzyczał święty Franciszek. Dlaczego miłość nie jest kochana? Bo tylko miłość potrafi dawać te zapachy stale. Jeśli się, się ciągle myśli o miłości, no to ona wytwarza <clears throat> te feromony miłości cały czas. I cokolwiek byś robił, cokolwiek byś robiła, gdziekolwiek byś była, czy na przystanku, czy w ogrodzie, czy jadąc samochodem, samolotem, rowerem, cokolwiek, w lesie, na plaży, wszędzie można te feromony miłości wiecznej w sobie wzbudzać. Na tym polega niebo. Ale jak mówię, droga duchowa tutaj jest ciężka, ponieważ żyjemy w takich y, ciałach trudnych. Trudne są te ciała, bo obarczone cierpieniem, zmęczeniem, wyżywieniem go. Często jesteśmy niezadowoleni ze swojego ciała. Ja to w ogóle nie lubię samego siebie, swojego ciała nie lubię strasznie. I no bo do, na co mi to ciało w sumie? No tutaj to, że no tu o wiesiorynki robi inne rzeczy, ale, ale ono mnie męczy. Męczy mnie strasznie. <clears throat> I Jezus mówił o tym właśnie, żeby zaprzeć samego siebie, że nie ciało się liczy najbardziej, nie te pięć zmysłów, ale dusza jest czyst-, najczystsza. Trzeba się stroić, tak jak pamiętam yy, pani Krysia, jak żeśmy z nimi, z nią, przez nią żeśmy rozmawiali z ojcem Pio, to najpierw były takie zwyczajne rozmowy, rozmawiało się przez chwilę o różnych rzeczach, a potem ojciec Pio w nią wchodził i już potem przeżegnał się na ogół zawsze. I, i mogliśmy zadawać pytania i rozmowy. Ale wtedy ona właśnie powiedziała, <laughs> bo ona też była taka ekstrawagancka na początku, normalna dziewczyna i kobieta, męża miała trójkę dzieci. Ale potem już y, zaczynała, zaczęły się rozmowy, więc ona dalej takim dużym dekoltem chodziła do kościoła, tu, tam. Tak się lubiła stroić, pani Krysia. <laughs> I ojciec jej kiedyś tak zwrócił uwagę, przyszedł do niej, bo ona go co dzień widziała, fizycznie przychodził, bilokował San Giovanni Rotondo. Tylko ona widziała go. Zdarzało się, że jej dzieci, jak były małe, to też czasami widywały, a tak to głównie ona. I mówi, powiedział jej o tych strojach właśnie, że lubiła się tak stroić. Ojciec mówił, że najpierw trzeba duszę stroić, a nie ciało. Duszę naucz się stroić. I właśnie cała praca duchowa polega na tym, aby stroić duszę. Bo dusza, zauważcie, to jak oko w ciągu dnia, cały czas widzi i nie męczy się, tak szczerze mówiąc, bo tak samo słuch. Wszystko słyszymy, chyba że zaśniesz. Wszystko słyszymy, wszystko widzimy. Najważniejszym, najmocniejszym zmysłem jest wzrok. On jest już taki bliżej ducha. Słuch też, no a już inne rzeczy to mniej. I wzrok cały czas czuwa. Tak samo dusza jest, nie śpi. <laughs> Cały czas jest w nastroju takim, jakim jej tutaj poprzez kontakty z nią ciało, dusza, jakie nastroje jej wytworzymy. I tego ona chce, żebyśmy się dobrze czuli, dbali o zdrowie, dbali o wszystko tak w miarę, w miarę, żeby nie przesadzać też. To wtedy ta dusza będzie zadowolona w tym ciele, mimo wszystko. Ale i tak opuści to ciało za jakiś czas. <clears throat> Bo taki jest tu system, że każdy, kto się urodzi, musi umrzeć. Musi sobie przypomnieć, co się stało kiedyś na początku. To, że wyszli wszyscy z nieba. To jest ta, ta przyczyna. Nie wszyscy, jakaś część tylko. I to jest ta przyczyna, że dzisiaj musimy się męczyć, poszukiwać, brnąć, doświadczać różnych sytuacji, różnych rzeczy. I to nas męczy i, i powoduje niezadowolenie.
Praca, kształcenie się, no i niektórzy lubią się uczyć bardzo, ale ci, którzy są wyżej, już idą drogą taką bardziej duchową, to oni to wszystko już rozumieją, że nie jest najważniejsze ani nauka, ani praca, ani cokolwiek, bo i tak wszystko musisz opuścić. I ci są już ci mądrzejsi właśnie, którzy pragną, już poznanie mają i pragną żyć tak, aby się przypodobać niebu i w końcu tam się teleportować po śmierci, bo to jest dla nas najważniejsze. Tutaj nie przeżyjesz, nie ma szans. Choćbyś, nie wiem, złote góry miał i bogactwo nie wiadomo jakie, to i tak nie przeżyjesz tutaj. Oczywiście tam dzisiaj nauka tam próbują, pokazują jakieś geny nieśmiertelności. To wszystko są bajdurzenia <laughs> tylko. Nic takiego nie było i nie będzie. Cywilizacji tutaj na tej ziemi, jak ojciec mówi, już było mnóstwo i były wyższe od naszej, zanikały i nikt nie wynalazł środka na długowieczność. Żaden kamień filozoficzny nie spowodował, aby ktoś tu żył wiecznie. Nie da się. Owszem, były okresy, kiedy mm, dusze tutaj w tych ciałach żyły długo. Nawet tysiące lat, no ale dzisiaj żyjemy sto lat góra. <laughs> Tak średnio to osiemdziesiąt, siedemdziesiąt parę i, i znikamy. No to chyba dobrze z drugiej strony. Po co tysiąc lat się tu męczyć? Nie no. Jakbym ja na przykład musiał przez tysiąc lat nagrywać te wiesiorynki i coś tam mówić, nie wiem. <laughs> Nie wiem, czy bym wytrzymał tysiąc lat. Ale parę lat, na razie to trzy cztery lata tak się. Ale wcześniej pisałem to wszystko przez czterdzieści lat ponad. Po to, żeby dzisiaj móc się tym dzielić. <clears throat> Bo ja też szukałem na początku przecież. Nikt mi nie chciał za bardzo tak pomóc w tym wszystkim, ale spotykałem ludzi, książki, jak ojciec, potem ojca Pio oczywiście, nie? No to mi, to tak szukałem i ojciec mówił, żeby trochę poczytać to, żeby się na początku coś dowiedzieć. No ale jak już były rozmowy, no to się wszystko już otworzyło. Przyszło wielkie zrozumienie, wielka wiedza i teraz mogę się tym dzielić. To jest prosta wiedza, naprawdę, żadna skomplikowana, żadna ezoteryczna, ża- żadnych mistrzów, jacyś mistrzowie wschodu. Nie, to tamto są to bajki po prostu powymyślane. Ci tamci z nudów wymyślają już po prostu, medytują z nudów, bo nie mają pracy ani pieniędzy, no to tak z nudów. <clears throat> I tak zmyślają różne rzeczy. Prawdziwych joginów to ojciec Pio mówi było czterech. I oni jeszcze, tak mi kiedyś powiedział, że dzięki nim jeszcze ta planeta istnieje. Oni właśnie działają myślami, modlą się, opanowują, miłość wysyłają do, dla dusz. No jednym z nich to był właśnie ojciec Pio między innymi. I dzięki nim faktycznie, nie papieżom, papieże to byli na ogół jacyś tacy porąbani, szczerze mówiąc.
Był jeden, co trzy razy papieżem był jakiś młodzieniaszek. <clears throat> Jakby się tak poczyta historię papieży, to po prostu jedna wielka, jeden wielki harmider. Dogmaty, banicje, wojny krzyżowe, inkwizycja, no to przecież do czego to szło? Tak dzisiaj robi Tusk właśnie. To samo chce zrobić. Z telewizją zrobił, z bankami teraz chce zrobić, z radiem, wszystko wywalić, przewrócić na drugą stronę, założyć dyktat hermetyczny. On, się tylko będą liczyły jego zdanie, jego prawo, jak on to rozumie. No to co to jest? To jest wolność? Tak samo Kościół robił niestety. Dzisiaj już jest troszkę lepiej, już się tam otwiera bardziej. Jak mówiłem, Ojciec Pio mówi, że przyjdzie czas, kiedy mm, będzie wiedza o reinkarnacji z powrotem przyjęta, a to spowoduje ogromne zmiany, ogromne zmiany w Kościele. Bo Bóg jest miłosierny i pozwala żyć do ta, do, tak długo, aż się nawrócisz. Ale mm, nie odpuszczamy, jak Ojciec Pio mówi, nie odpuszczamy i ten czyściec czasami trwa w nieskończoność. Bo wolimy właśnie kosztować tego szczęścia przez zmysły i przez egoizm w tym świecie, a ten świat przemija, to już wszyscy widzą, nawet najwięksi grzesznicy i mafie o tym wiedzą, że tu się nie da przeżyć. <laughs> Szczególnie mafiozi, bo oni się strzelają między sobą i kończą to życie wcześniej. I wszystko walka o szczęście, o pieniądze, bo to też jakieś szczęście daje. Jak ktoś jest uczciwy, pięknie, to fajnie, to jest dobrze. To szczęście jakieś tam ma z tego powodu, jest zadowolony z życia, bo jak ojciec mówił, że każdy ma prawo do szczęścia tutaj, jakiegokolwiek, ale ma. Dobrze by było, aby to szczęście nie powodowało krzywdę innych. I tu jest właśnie ten dylemat. Całe nasze spojrzenie na świat powinno być właśnie z zakresu duchowości i wzrostu. Zaczynamy od kultury. Stać się coraz lepszym, coraz lepszym, coraz delikatniejszym, coraz więcej miłości mieć do drugiego. Wtedy i państwo będzie korzystało na tym, i, i, i Kościół też skorzysta, że będzie bardziej przyjazny, bardziej ciepły dla ludzi i sam będzie chwalił wszystkich innych, bo Kościół to nie znaczy, że on tylko się liczy, nic więcej. Nie, wszyscy jesteśmy tutaj duszami.
Wszyscy. Kościół ma tylko służyć. Po to jest, po to jest, żeby służył duchowości. No ale troszkę pogubił pewne sprawy. Jak mówiłem, doktrynę stworzył, która jest już ciężka do przełknięcia. Ale na początek każdy musi. Kościół prowadzi dobrze w sumie. Źle nic nie robi. Teraz przynajmniej. Więc trzeba bronić Kościoła. Nie musi się do niego chodzić, bo Jezus mówi o świątyni ducha. Tutaj mamy Kościół. Kto chce, to chodzi. Kto chce, to nie chodzi. To nie ma znaczenia, bo jeśli nawet chodzisz, a, a, a nie wznosisz się wewnętrznie, to ci nic to chodzenie nie da. Najważniejsze jest, żeby tutaj mieć w sercu duszę czystą. Wtedy Kościół jest dla ciebie wszędzie. I w lesie, i na spacerze, w kinie, gdziekolwiek. To jest twój Kościół. Bo tam, gdzie jesteś ty, tam jest miłość, a miłość sen, sen, sednem i celem wszystkiego jest miłość. Kto ma imieniny, urodziny, to wszystkiego najlepszego życzę. Wkładamy do koszyczka Ojca Pio nasze sprawy różne, aby nam się wszystko układało jak najlepiej, <clears throat> żeby było lepiej. O zdrowie prośmy. Ojciec przecież cały czas się modlił, prosił, uzdrawiał innych ludzi, więc to jest ważne. Wybudował dom ulgi w cierpieniu, szpital, żeby pomagać ciałom, bo ciała są biedne często, chorujące i też potrzebują miłości i zdrowia boski, boskiego zdrowia. Więc dbanie o zdrowie jest bardzo ważne. Bo jak cierpisz tylko i, i to będziesz myślał tylko o cierpieniu i będzie cię to męczyło i nie skupisz się na wielkich rzeczach. My musimy... Cierpienie nie jest celem. Zdarzyło nam się tutaj to cierpienie w tym kosmosie i możemy go wy- wykorzystać, ale większość nie wykorzystuje i umiera tak bez sensu zupełnie. Jak ojciec mówił, że prawie wszyscy tutaj marnują to życie, bo nie wiedzą, nie ma wiedzy po prostu o tym, jaki jest sens i cel ostateczny. Dobra, to modlimy się przez siostrę Faustynę. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Widzicie, Jezus też cierpiał, też go bolało, prześladowali go, krzywdzili, źle o nim mówili, żarłokiem go nazywali, opilcem.
grzechem nawet, bo się spotykał przecież z ludźmi, z duszami, aniołami w sumie. My już dzisiaj to wiemy. Spotykał się z, właśnie z takimi różnymi, którzy bardzo nadwyrężali swoje zmysły i ego. No to mieli mu za złe, że jaki taki czysty, a Jezus i spotyka się z tymi brudnymi grzesznikami. No ale właśnie Jezus mówił, że nie przyszedł do zdrowych, tylko właśnie do tych chorych głównie, żeby im pokazać i zbliżyć ich do, do piękna, do dobra. Z prostytutkami, z cudzołożnicami, grzesznikami się spotykał i do nich powiedział kiedyś takie znamienne słowa, że do apostołów powiedział, że grzesznice i cudzołożnice wyprzedzą was do Królestwa Niebieskiego. Bo świętoszkowatość i myślenie tylko o duchu, o sobie to też jest niedobre. To trzeba być takie, mieć spojrzenie na wszystko i każdego usprawiedliwić, identyfikować się nawet z grzesznikiem. Tak jak często identyfikujemy się z cierpiącymi, teraz są w więzieniu, dwóch posłów, tam są protesty i tak dalej. Jak ludzie się identyfikują, chcą prawdy i współczują im. Tak samo my powinniśmy również się identyfikować z grzesznikami. Pomagać im psychicznie i rozumieć ich, dlaczego są tymi grzesznikami. Przecież oni nie chcą być grzesznikami. Ale już tak daleko zaszło zło w nich, że nie potrafią się wycofać z tego i walczą. Ale dlatego nasza, nasza wiedza jest potrzebna właśnie głównie dla tych, którzy są jeszcze taki troszkę zagubieni w tym świecie. Dobra. <clears throat> To jakieś jeszcze jedno rozważanie przeczytam z drugiego tomu. Znamy wielkich apologetów, teologów, egzegetów, filozofów. Każdy z nich zjadł zęby na profesji, jaką celebrował, by w końcu z ironią i uśmiechem stwierdzić przy końcu życia, że, Ojciec Pio mówił, dalej nic nie wiedzą, że nadal nie znają Boga, świata i samych siebie. Że zjedli zęby na wiedzy, zsiwieli, dalej nic nie wiedzą. Dlatego tak ważna również jest nauka. Jezus był nauczycielem i wy też musicie być nauczycielami. Każdy z nas. Dla swojej rodziny, jak się nie da w rodzinie, to czasami pogadać z innymi. I jeśli już coś więcej wiesz. Dzieła jednak pozostały, a następne pokolenia okrzyknęły ich klasykami, wnikliwie analizując ich wypociny, robiąc na ich podstawie doktoraty i habilitacje.
Czy to nie luksus? Dziś żyją ci autorzy w innych ciałach, w innych okolicznościach. Powtórka z rozrywki. Ojciec Pio właśnie kiedyś mi mówił, że upokorzysz naukowców i teologów. <laughs> No to moje pisma już są, będą wstrząsem właśnie tej tradycji, która jest zakodowana już trochę źle, już trzeba zmiany. Nie można tkwić w starych technologiach myślenia. Jeszcze jedna myśl. Człowiek rodzi się bez Boga i na dobrą sprawę umiera bez Niego. Nikt go przy narodzinach jeszcze nie widział, przy śmierci tym bardziej. Cała ta pseudokoncepcja bazuje na wymyślonej wierze w różne bajki. Człowiek jest taki, że chce Boga i wymyśla różne rzeczy, zwłaszcza ezoterycy. No mają do tego prawo, ale to nie jest prawdą, co oni wymyślają. Prawdą powinno być tylko, że kochasz Boga, uwielbiasz Go i chcesz miłości i życia wiecznego. I to wszystko. Nie trzeba nic więcej. Dlatego ojciec mówi, że żeby się dostać do nieba, to nie trzeba medytować, nie trzeba jakieś pisma hinduskie czy katolickie, tylko studiować Pismo Święte. Ja studiowałem, to wiem. Wszystko to jest marne. Mieć tylko to, co ojciec mówił. Być dobrym. To jest największa wiedza, to jest potęga potęg. Być dobrym. Kochać wszystkich jednakowo. To jest potęga. I przebaczać w tym świecie. I w tamtym świecie też, bo oni przebaczają. Bóg pierwszy podał rękę, jak ojciec mówił. Wszystkim, którzy wyszli z nieba. I to jest potężna wiedza, bo wiedzą, finałem wiedzy nie jest wiedza, ani medytacja. Finałem tej wiedzy jest wieczne podróżowanie i pozna- poznawanie nieba. To jest finał wszystkiego, a nie studiowanie tylko. To za mało, by było za nudne. Dobrze, to tyle z rozważań. <clears throat> Jeszcze na koniec Maćka wiersz. Pamię- pamięci Krzysztofa Krawczyka. Jak Krawczyk zmarł, to on tam napisał. Kiedy on to napisał? W maju. siódmego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ludzie odchodzą jak zjedzone czekoladki. Posmakowałeś anielskiego włosu przyjaciela i radości niezmąconej twoim gadulstwem i głosu, jakiego żaden inny przyjaciel nie wypowie. Teraz jest ptakiem na niebieskich płomieniach.
Teraz jest aniołem wyśpiewującym Chrystusowi na niebieskich dziedzińcach. Nie odszedłeś i nie odeszła moja miłość. Wyglądam z nad parapetu niczym z okna pociągu. Szukam cię pośród słowników i skowronków, słowików i skowronków. Jeszcze cię nie dostrzegłem, jeszcze nie wiem, jaką prędkość ma twój miękki głos, by z nieba dolecieć na ziemię. Szukam cię pośród młodego listowia zimnej wiosny i dostojnie spacerujących kwiatów i w niemowlęcych wózkach, nad którymi z troską pochylają się matki. Szukam cię, może już znów się narodziłeś. Więc tu jest sugestia, że Krawczyk Krzysiu być może znowu się urodził <laughs> na ziemi, bo to czasami tak jest. Jest kolejka, jak ojciec Pio mówi, że jest kolejka, żeby się urodzić, bo wiele dusz się chce tu urodzić. Dlatego przerywanie ciąży to nie ma sensu, bo to szkoda. Szkoda tego stresu, tego ciałka, tego wszystkiego, tej całej biologii, bo dusza by się wcieliła, mogłaby sobie żyć, a tutaj ci lewacy to próbują wszystko zniszczyć. <clears throat> In vitro też nie jest najlepsze. Podobno są jakieś tam choroby. Coś tam z palcami się dzieje, różne rzeczy. No ale cóż, lewactwo to lewactwo. To jest komuna, która spróbuje znowu zdewastować nasze dusze. Musimy się bronić, chronić. Dlatego najważniejsze jest, aby obalić Tuska jak najszybciej i całe to komunistyczne leninostwo, które się, tęczowe, które się teraz tutaj rozpanoszyło i rozwalają Polskę całkowicie. Bo mówiłem, że zostaje kamień na kamieniu. Jeśli prawo rozwalą, to już Polski nie ma. I profesorowie i naukowcy już o tym mówią, że rozwalamy państwo. No cóż, widocznie tak chcieliśmy. Znaczy nie, ja tak nie chciałem, absolutnie. Ja mówiłem, cały czas mówię, że jestem przeciwnikiem i całej tej ideologii tuskowej. <clears throat> To jest człowiek nie z tej ziemi. <laughs> Dobra, to trzymajcie się i papa. Systemu miłości się trzymajcie. A będzie dobrze.